Dzień dobry, witamy Państwa na konferencji prasowej w Kancelarii Prezesa Rady Ministrów, w której udział wezmą minister, członek Rady Ministrów, szef Kancelarii Prezesa Rady Ministrów pan Michał Dworczyk, minister edukacji i nauki Przemysław Czarnek, sekretarz stanu w Ministerstwie Edukacji i Nauki pani Marzena Machałek. Proszę o zabranie głosu pana ministra Michała Dworczyka.
Bardzo dziękuję, panie ministrze, pani minister, szanowni państwo. Chcieliśmy przekazać państwu informacje dotyczące realizacji Narodowego Programu Szczepień. Zacznijmy od danych statystycznych. Mamy już wykonanych ponad milion osiemset osiemdziesiąt tysięcy szczepień, z czego z pierwszą dawką zaszczepionych zostało ponad milion trzysta sześćdziesiąt tysięcy osób i ponad pięćset dwadzieścia trzy tysiące osób już zostało zaszczepionych również drugą dawką. Proszę Państwa, realizujemy zgodnie z programem szczepienia, pomimo różnych problemów pojawiających się ze względu na opóźnienie dostaw, zmniejszenie dostaw, ale te nasze założenia, które zakładały właśnie perturbacje u producentów szczepionek, pozwalają nam realizować nasz program i w związku z tym mogę powtórzyć to, co od kilku tygodni komunikujemy, że do końca marca zaszczepimy około trzech milionów osób. Do końca lutego uda nam się zaszczepić ponad dwa miliony osób, czyli zostanie zarówno ten cel pierwszego kwartału osiągnięty, jak i cele miesięczne, bo mówiliśmy również o tym, że miesięcznie będziemy szczepić około miliona osób. Oczywiście powtórzę, że system, który został stworzony, ma o wiele większe możliwości szczepienia, natomiast to, co nas ogranicza, to dostawy szczepionek. Natomiast, proszę Państwa, warto w tym miejscu powiedzieć również, jak wyglądamy na tle Unii Europejskiej i te dane są dla nas dobre. Na tym slajdzie widzimy procent osób w populacji, które otrzymały przynajmniej pierwszą dawkę szczepień. Widzimy, że Polska wśród największych państw Unii Europejskiej jest na drugim miejscu, tylko jeden kraj nas wyprzedza. I na kolejnym slajdzie widzimy liczbę szczepień na stu mieszkańców. Tu jesteśmy na szóstej, chyba teraz na siódmej pozycji, więc też bardzo wysoko i te nasze procesy oraz efektywność przebiega w sposób zadowalający. Warto, myślę, w tym miejscu też przypomnieć wczorajszą wypowiedź przewodniczącej Komisji Europejskiej, pani Ursuli von der Leyen. Dla tych, którzy mają wątpliwości, jak wygląda program szczepień i realizacja tego programu w Polsce, zwracam się w szczególności do koleżanek i kolegów z opozycji, którzy kontestują wciąż i mówią, jak to wszystko jest źle zorganizowane. Wczoraj pani przewodnicząca, wymieniając kraje, które dobrze sobie radzą z programem szczepień, które są dowodem na to, że sprawnie jest ten program szczepień realizowany, na pierwszym miejscu wymieniła właśnie Polskę i nasz narodowy program szczepień. Proszę Państwa, wczoraj wieczorem zakończyliśmy zapisy nauczycieli. Pierwsza tura zapisów, kiedy zgłaszali się nauczyciele i opiekunowie żłobków, zakończyła się. Bardzo dobre wyniki, o tym za chwilę będzie mówił pan minister, pani minister. Chcieliśmy podziękować serdecznie wszystkim nauczycielom za taką odpowiedzialność i odzew. Jutro rozpoczynamy szczepienia nauczycieli, a z kolei w przyszłym tygodniu, tutaj o szczegółach będzie za chwilę mówił pan minister, rozpoczniemy dalsze zapisy nauczycieli i to, co bardzo ważne, również opiekunów w żłobkach i klubach dziecięcych. I tu chciałbym zwrócić się ze szczególnym apelem właśnie do opiekunów w żłobkach i w klubach dziecięcych, czyli tych najmłodszych właśnie dzieci do lat trzech, o to, żeby jak tylko zostaną uruchomione powtórnie zapisy, o to, żeby również zapisywali się do szczepień. To jest szalenie ważne z punktu widzenia nie tylko ich, ale ich najbliższych i w ogóle funkcjonowania całego kraju. Dziękuję bardzo.
Panie ministrze, bardzo dziękuję. Proszę o zabranie głosu panią minister Marzenę Machałek.
Dzień dobry Państwu. Tak, rzeczywiście, nawiązując do tego, co powiedział pan minister Dworczyk, akcja rejestracji nauczycieli do szczepień zakończyła się sukcesem. To około sześćdziesiąt pięć procent uprawnionych, dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy osób. To rzeczywiście dobry wynik, biorąc pod uwagę, że rejestracja trwała trzy dni. Nauczyciele i dyrektorzy bardzo pozytywnie do tego podeszli. Myśmy przygotowali dobry system, testowaliśmy ten system w sobotę i w niedzielę. Od poniedziałku zaczęła się rejestracja i można powiedzieć, że już na jedenastą w poniedziałek mieliśmy pięćdziesiąt tysięcy zarejestrowanych osób. Dzisiaj to jest dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy, to naprawdę dobry wynik. Przede wszystkim też trzeba wziąć pod uwagę, że niektórzy nie sprzyjali swoimi wypowiedziami tej akcji, nie sprzyjali szczepieniom. Trzeba przyznać, że nauczyciele podeszli do tego odpowiedzialnie i dyrektorzy.
W związku z tym, że to jest tylko część nauczycieli, to o kolejnych szczepieniach powie pan minister Czarnek, ale dzisiaj już chciałabym bardzo serdecznie podziękować i nauczycielom, i dyrektorom szkół, i kuratorom oświaty za tak sprawne działanie, za takie odpowiedzialne podejście, za to, że szczepienia będą mogły się zacząć od jutra, a to dobra wiadomość dla zdrowia nauczycieli, dla zdrowia rodziców, to dobra wiadomość dla polskiej szkoły. Także jeszcze raz dziękuję, dobry wynik i oby tak dalej.
Dziękuję, pani minister. Proszę o zabranie głosu pana ministra Przemysława Czarnka.
Dziękuję bardzo, pani minister, panie ministrze, szanowni państwo. W związku z tak sprawnym przebiegiem akcji rejestracji nauczycieli do szczepień i w związku z faktem, że od jutra te szczepienia już się rozpoczynają, w poniedziałek o godzinie ósmej rejestrujemy pozostałych nauczycieli, którzy nie byli w tej pierwszej grupie, w tym również nauczycieli akademickich. Dla nauczycieli akademickich, dla rektorów mamy oddzielny system rejestracji. O szczegółach będziemy rektorów informować. On będzie analogiczny do tego, który był w systemie informacji oświatowej, czyli prosta rejestracja przez dyrektora szkoły nauczycieli. Zatem w poniedziałek o godzinie ósmej rozpoczynamy rejestrację pozostałej części nauczycieli, w tym również nauczycieli akademickich. I w ten sposób w przyszłym tygodniu będziemy mieli zarejestrowanych wszystkich, którzy będą chcieli się szczepieniom poddać. Mamy również apel do tych spośród nauczycieli, którzy byli w pierwszej grupie czterystu czterdziestu, blisko czterystu czterdziestu tysięcy osób, która rejestrowała się do środy, aby jeżeli jeszcze się nie zarejestrowali, to skorzystali z tej możliwości również w przyszłym, również w przyszłym tygodniu. To jest efekt odpowiedzialności dyrektorów szkół i środowiska nauczycielskiego, które w zdecydowanej większości chce się poddać szczepieniom po to, żeby ten powrót do normalności w szkołach rzeczywiście mógł zaistnieć. Mamy, proszę Państwa, też dodatkową akcję, oprócz szczepień, o których mówimy w tym momencie. Trwa testowanie nauczycieli z klas jeden trzy, badania na obecność koronawirusa. To są nauczyciele, którzy trzy tygodnie, ponad trzy tygodnie temu wrócili do pracy stacjonarnej, a przed powrotem do pracy stacjonarnej poddali się badaniom na obecność koronawirusa. Chcę Państwa poinformować, że na dzień dzisiejszy przetestowano dziewiętnaście tysięcy osób. Wynik jest identyczny jak ten z drugiego tygodnia stycznia. Obecność koronawirusa stwierdzono u dwóch procent spośród przebadanych. W przyszłym tygodniu testom zostaną poddani również na zasadzie dobrowolności, rzecz jasna, nauczyciele przedszkoli. W ten sposób kontynuujemy te dwie bardzo ważne akcje, które pozwolą nam na powrót do normalności. Jeszcze raz powtarzam, dzięki odpowiedzialności nauczycieli, dyrektorów szkół, kuratorów, którzy nie zważają i nie zwracają uwagi na to, co niekiedy w przestrzeni publicznej mówią niektórzy związkowcy, zniechęcając do szczepień.
Panie ministrze, bardzo dziękuję. Otwieramy się na zadawanie pytań przez redakcję. Obowiązuje zasada jedno pytanie. Prosimy o jedno pytanie z jednej redakcji i prosimy bardzo, by trzymać się i pozostać w temacie dzisiejszej konferencji. Jako pierwsza pani Maja Wójcikowska. Zapraszam do zadania pytania.
Maja Wójcikowska, T V N dwadzieścia cztery. Ja mam pytanie o rozporządzenie, ponieważ z pewnym wyprzedzeniem rząd poinformował o zmianach w obostrzeniach, które od jutra będą funkcjonować, ale już bez wyprzedzenia publikuje rozporządzenie w tej sprawie. Sprawdzałam kilka minut temu, wciąż jeszcze tego rozporządzenia nie ma. No i mam pytanie, ile osób konkretnie państwo będziecie szczepić jutro? Czy ci nauczyciele, którzy będą szczepieni, już o tym wiedzą, czy wiedzą szpitale węzłowe, które będą szczepić? Jak to jest logistycznie zorganizowane, czy nie było żadnych problemów i błędów w tej materii?
Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Jeżeli dobrze zrozumiałem, to rozporządzenie, o którym pani mówi, zostanie dzisiaj opublikowane. Natomiast jeśli chodzi o szczepienie nauczycieli, które rozpocznie się jutro, to w tej chwili z Agencji Rezerw Materiałowych na najbliższe trzy dni zamówiły szpitale węzłowe i punkty szczepień, które realizują szczepienia nauczycieli, ponad sześćdziesiąt tysięcy dawek szczepionki.
Halo?
Jutro rozpoczną się te szczepienia. Każdy z tych szpitali i punktów prowadzących szczepienia organizuje samodzielnie kalendarz szczepień. Następuje to w porozumieniu z dyrektorami, tudzież przedstawicielami poszczególnych placówek. W tej chwili trwa kontaktowanie się właśnie szpitali węzłowych i punktów szczepień ze szkołami. Dzisiaj zarówno na poziomie kuratoriów trwa kontakt ze szkołami, żeby zweryfikować, jak przebiega ta akcja łączenia poszczególnych placówek z poszczególnymi punktami szczepień. N F Z też z kolei ze swojej strony weryfikuje, jak ta akcja przebiega ze strony szpitali węzłowych i punktów szczepień. Więc mamy nadzieję, że ta akcja szczepienia nauczycieli w sposób płynny rozpocznie się jutro. Oczywiście jutro bez właśnie większych komplikacji. Oczywiście jak na, na początku każdego procesu trzeba się spodziewać, trzeba założyć, że będą pewne zgrzyty, mogą być jakieś nieporozumienia, ale je na bieżąco będziemy wyjaśniać. Po to właśnie zaangażowanie ze strony Ministerstwa Edukacji Narodowej, kuratoriów, N F Z-u z drugiej strony, żeby właśnie upewnić się, że te połączenie placówek oświatowych z szpitalami węzłowymi, z punktami szczepień będzie przechodziło w sposób jak najlepszy. I tu jeszcze przy okazji chciałem podziękować panu ministrowi, pani minister za to, jak sprawnie udało nam się ten proces rejestracji przeprowadzić. Bez tak dużego zaangażowania Ministerstwa Edukacji Narodowej byłoby to na pewno niemożliwe.
Kolejne pytanie. Cyprian Jopek, Wydarzenia. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Ja chciałbym jedną rzecz doprecyzować, ponieważ panowie, państwo mówią o tym, że wszyscy nauczyciele będą rejestrowani od poniedziałku. Czy to znaczy, że wszyscy, wszyscy nauczyciele, czy to są wszyscy nauczyciele z jakiejś grupy? I druga rzecz, jeszcze chciałbym dopytać o, o to, w jakim odstępie będzie podawana druga dawka szczepionki dla nauczycieli, ponieważ pojawiły się ostatnio badania, które zresztą państwo przytaczali, mówiące o tym, że po trzech miesiącach mamy najlepszą odporność w przypadku AstraZeneca. Czy to będzie rzeczywiście ten odstęp trzech miesięcy?
Mm. Tak, to w takim razie, panie redaktorze, odpowiadając na pierwszą część pytania, tak, wszyscy nauczyciele, wszyscy nauczyciele do sześćdziesiątego roku życia.
Tak, tak, bardzo proszę.
Dlatego, że przypominamy, na razie jest rekomendacja i wytyczne takie, że w Polsce szczepimy szczepionką AstraZeneca wszystkie osoby do sześćdziesiątego roku życia. Oczywiście to może się zmienić. W H O wydało rekomendację właśnie o tym, żeby szczepić również osoby powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. Pojawiają się kolejne wyniki badań prowadzonych między innymi w Stanach Zjednoczonych nad tą szczepionką. W związku z tym te wszystkie procesy uważnie monitorujemy i Rada Medyczna, wiem od pana profesora Horbana, który jej przewodniczy, Rada Medyczna przy premierze Mateuszu Morawieckim będzie zajmowała się tą sprawą w najbliższych dniach, więc tak jak powiedziałem, tutaj mogą ewentualnie być wprowadzone pewne zmiany, ale na razie trzymamy się aktualnych wytycznych, więc wszyscy nauczyciele, zarówno ci, którzy się nie zapisali w czasie tego procesu zapisów, który się zakończył wczoraj, wszyscy pozostali nauczyciele i szkolni, i przedszkolni, i akademiccy będą mogli się zapisywać od poniedziałku, tak jak pan minister Czarnek powiedział.
Dziękuję. Kolejna redakcja, pan Tomasz Fenske, Tok F M. Zapraszam.
Dzień dobry, to ja chciałem tylko dopytać, bo rozumiem, że na razie nie ma planu zmiany tych naszych krajowych wytycznych, to dopiero Rada Medyczna będzie przy premierze to ustalała. Rozumiem, że nie ma takiej, takiego planu czy takiej, takiego życzenia. I jeszcze chciałem pana ministra Czarnka zapytać, czy są już sprecyzowane plany dotyczące powrotu do nauki stacjonarnej starszych dzieci, starszych uczniów, nie tylko tych z klas jeden trzy.
Tak, na razie nie ma takich planów. Czekamy na ewentualne decyzje Rady Medycznej. To jest odpowiedź na pierwszą część pytania.
Odpowiedź na drugą część pytania. Wydajemy rozporządzenie przedłużające obecny stan do końca lutego, to znaczy klasy jeden trzy w trybie stacjonarnym, pozostali w trybie zdalnym. Klasy ósmej, klasy maturalne, chcę to podkreślić, bardzo często korzystają już dzisiaj i będą korzystały dalej, nadal w kolejnych tygodniach z konsultacji indywidualnych i w niewielkich grupach, a także organizowane są dla nich sprawdziany i egzaminy próbne. Bardzo dziękuję dyrektorom i nauczycielom za organizację tych sprawdzianów, egzaminów próbnych i tych konsultacji. Zachęcam wszystkich, którzy jeszcze tego nie robią. Rodzice uczniów, sami uczniowie zgłaszają do nas podziękowania, ale też zainteresowanie dalszymi tego rodzaju zajęciami. Więc na najbliższe dwa tygodnie pozostaje obecny stan. No a te, analiza tych czynników, które są przed nami, czyli liczby zakażonych spośród tych, którzy są testowani dzisiaj, liczby zakażonych ewentualnie, którzy będą testowani w przyszłym tygodniu, nauczycieli przedszkolnych, analiza frekwencji w szkole, analiza tego, ile szkół pracuje w trybie stacjonarnym, a ile, a to są bardzo niewielkie ilości, w trybie zdalnym. To wszystko pozwoli w perspektywie tych dwóch tygodni na podejmowanie kolejnych decyzji dotyczących przyszłości nauki stacjonarnej w szkole.
Dziękuję. Grzegorz Kwolek, R M F. Zapraszam.
Kłaniam się. Chciałem zapytać pana ministra, bo tutaj widzę, że w R C L-u pojawiło się, że będą otwarte od jedenastego marca uzdrowiska. Czy to też znajdzie się w rozporządzeniu, czy to jest właśnie poszerzenie tej zmiany, jeżeli chodzi o ograniczenia?
Przepraszam, ale ja nie śledziłem na bieżąco prac nad rozporządzeniem, dlatego nie chciałbym pana redaktora wprowadzać w błąd nieprecyzyjną odpowiedzią. Zweryfikujemy to i szybciutko wyślemy po konferencji odpowiedź na to pytanie.
Klaudia Kowalczyk, Radio Nowy Świat, zapraszam.
Dzień dobry. Pytanie do pana ministra Dworczyka. Czy myślą państwo nad powrotem do stref żółtych i czerwonych, to znaczy uwalniania gospodarki, powrotów do szkół i tak dalej, i tak dalej, ze względu na kryterium geograficzne albo na kryterium zaszczepionych, bo w niektórych sytuacjach, w niektórych powiatach sytuacja się poprawia, między innymi w województwie świętokrzyskim. Jest też coraz więcej zaszczepionych z różnych grup, więc czy ten powrót do stref geograficznych będzie?
Proszę Państwa, my analizujemy sytuację po pierwsze w całym kraju, w skali całego kraju, oczywiście regionalnie również i ewentualne przejście do takiego regionalnego podejścia i regionalnego stosowania przepisów jest analizowane, ale w tej sprawie w tej chwili nie ma żadnych decyzji.
Dziękuję. Pani Justyna Łukawska z Faktu, bardzo proszę.
Dzień dobry, mam pytanie do pana ministra Dworczyka. Obecnie z, z, z obecnych danych wynika, że zutylizowano już trzy i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca dawek szczepionek. Czy, czy te dane pana nie niepokoją?
Nie, pani redaktor, nie niepokoją mnie w tym znaczeniu, że oczywiście chciałbym, żebyśmy mieli stuprocentowe wykorzystanie dawek i chciałbym, żeby żadna z nich się nie zmarnowała, ale biorąc pod uwagę, że wykonaliśmy blisko milion dziewięćset tysięcy szczepień łącznie, to zutylizowanie tych nieco ponad trzech tysięcy dawek na tle innych krajów, które również prowadzą szczepienia, jest bardzo dobrym wynikiem. To znaczy te szczepienia są prowadzone u nas bardzo efektywnie i tu są, należą się podziękowania dla personelu medycznego, czyli dla wszystkich lekarzy, ratowników medycznych, pielęgniarek, którzy no, z bardzo dużą pieczołowitością obchodzą się ze szczepionkami. To, że zdarzają się sytuacje, w których szczepionka jest zmarnowana, czy mechanicznie ulega zniszczeniu, czy zostaje zanieczyszczona w czasie wkłucia, to są naprawdę normalne sytuacje, które zdarzają się wszędzie. I tak jak powiedziałem, u nas odsetek utylizowanych preparatów jest bardzo niewielki. I też wielka moja prośba z kolei do państwa, żeby oczywiście przy zachowaniu jak największej staranności i weryfikowaniu, jak sobie rząd, służba zdrowia radzi ze szczepieniami, żeby też nie wprowadzać takiej atmosfery, która mogłaby doprowadzić do tego, że lekarze, pielęgniarki czy ratownicy medyczni no, poczują się w jakiś sposób zastraszeni i na przykład nie będą reportowa-, nie będą raportować o rzeczywistych stratach, które, tak jak powiedziałem, no, ze statystyki i rachunku ze statystyki wynika, że muszą się zdarzać. Polska na tle innych krajów w tej sprawie wy-, wypada bardzo dobrze.
Dziękuję. Pan Rafał Białkowski, Polska Agencja Prasowa. Bardzo proszę.
Dzień dobry. Chciałem zapytać, czy posiadają Państwo daną, dane, ile w tej chwili, ilu w tej chwili nauczycieli pracuje stacjonarnie, ilu z nich zgłosiło się, chęć wyraziło szczepienia i znajdzie się w tej pierwszej grupie szczepionych, i ile w tej, wśród tych nauczycieli pracujących stacjonarnie jest osób, nauczycieli w grupie sześćdziesiąt plus? Dziękuję.
Jeśli mogę. Oczywiście myśmy tu przedstawili dane zbiorcze, tutaj dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy to są, to jest liczba nauczycieli, która była uprawniona. Oprócz nauczycieli jeden trzy nauczania początkowego Nauczycieli i wychowawców szkół specjalnych i ośrodków specjalnych i wychowawczych. Byli też nauczyciele praktycznej nauki zawodu i też byli, były, najczęściej to były opiekunki w przedszkolach o tak, i tak zwane woźne oddziałowe. Razem, ponieważ instruktorzy praktycznej nauki zawodu nie są w naszym systemie informacji, więc to szacowaliśmy, oszacowaliśmy na ponad czterysta tysięcy tych wszystkich osób uprawnionych. Czyli te dwieście sześćdziesiąt osiem tysięcy to, są, to jest z tej całej liczby osób. Natomiast gdybyśmy z tego wyjęli samych nauczycieli, to nawet ich zgłosiło się procentowo więcej, bo ponad sześćdziesiąt sześć procent to są nauczyciele. Natomiast kolejna grupa, nie wszyscy oczywiście się zgłosili, kolejna grupa to już są bez ograniczeń wszyscy nauczyciele od poniedziałku, także ci, którzy byli uprawnieni teraz, też mogą się w następnej fazie rejestrować. Natomiast około sześćdziesięciu tysięcy mamy nauczycieli powyżej sześćdziesiątego roku życia i około jedenastu tysięcy powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia. I tutaj no, trzeba przyznać, że gdyby te rekomendacje były inne, to w tej grupie osób i wśród nauczycieli zostałoby ponad dziesięć tysięcy tych, którzy nie są uprawnieni do tego albo nie mają możliwości z powodu wytycznych do tego, żeby się zaszczepić AstraZeneką. Czyli zmiana rekomendacji byłaby też oczywiście poparta badaniami i przesłankami, które są dobre, byłaby na pewno wskazana dla tej grupy nauczycieli, bo to jeszcze raz powiem, powyżej sześćdziesiątego roku życia to sześćdziesiąt tysięcy około nauczycieli.
Dziękuję pani minister. Joanna Mąkosa, Radio Z.
Dzień dobry. Ja chciałabym doprecyzować trochę pytanie kolegi z Radia Tok F M dotyczące powrotu starszych klas do szkoły. To będzie pytanie do ministra Czarnka. Panie ministrze, czy w ogóle rozważacie taki właśnie scenariusz, że do szkoły po klasach jeden trzy wrócą tylko uczniowie klas starszych, czyli ci uczniowie, którzy, których czekają teraz egzaminy, ósmoklasiści i maturzyści, a dopiero potem cała reszta? Czy raczej scenariusz bardziej prawdopodobny jest taki, że już wszyscy wrócą stacjonarnie do szkół, kiedy ustabilizuje się sytuacja dotycząca pandemii zakażeń? Dziękuję.
Dziękuję pani redaktor. Od grudnia informujemy, że rozważamy pięć wariantów powrotu do szkół i to się nie zmienia. Każdy wariant jest prawdopodobny, ale każdy z nich jest uzależniony od wszystkich tych czynników, o których mówiłem. Od tego, jakie będą wyniki testowania nauczycieli w tym tygodniu, od tego, jakie będą wyniki testowania nauczycieli w przyszłym tygodniu, od tego, ilu nauczycieli w, ostatecznie zgłosi się do szczepień, od tego, ilu nauczycieli też będzie zaszczepionych. Mam nadzieję, że to wszystko będzie w ciągu następnych naprawdę kilku krótkich tygodni. No i ostatecznie, co najważniejsze, od wszystkich innych czynników pandemicznych, od liczby zakażonych dzienne, dziennej, od liczby zgonów, od liczby wolnych łóżek, od tego, co się dzieje na świecie. Naprawdę tych czynników, które decydują później o tym, jaka będzie ostateczna decyzja, jest mnóstwo i one są, one są ważone. Ale każdy wariant od grudnia jest rozpatrywany, każdy jest na stole i każdy jest tak samo prawdopodobny, uzależniony przy tym od czynników pandemicznych.
Panie ministrze, dziękuję. Poproszę o ostatnie pytanie. Piotr Krupa z Telewizji Trwam.
Dzień dobry. Ja bym chciał zapytać, co z nauczycielami, którzy nie zapisali się na szczepienie, bo ta dyskusja wokół szczepionki AstraZeneca zniechęciła e, część osób. Czy to wpłynie w jakiś sposób e, na ich pracę, na ich obowiązki w szkołach? E, I też pytanie, czy oni w przyszłości będą mogli się też zapisać na szczepienie, nie wiem, może już w tym normalnym trybie, gdzie poszczególne grupy wiekowe będą mogły się szczepić. Dziękuję.
Proszę Państwa, apelujemy do wszystkich nauczycieli, którzy nie skorzystali z rejestracji w tym tygodniu, czyli do wczorajszego dnia, ażeby skorzystali z tej rejestracji w przyszłym tygodniu. Apelujemy do wszystkich nauczycieli, żeby poddali się temu szczepieniu, bo to jest w trosce o ich bezpieczeństwo, przede wszystkim o ich życie. Ta szczepionka zabezpiecza w stu procentach przed utratą życia i przed powikłaniami przy chorobie COVID. Co do tego nie ma najmniejszej wątpliwości. Tak, istotnie były głosy zniechęcające, to były głosy pana Sławomira Broniarza przede wszystkim. Bardzo nieodpowiedzialne, ale wiem, że pan przewodniczący się z tego wycofał, przynajmniej po części. Apelujemy do wszystkich. Zobaczcie Państwo, sześćdziesiąt pięć procent już się zdecydowało, pomimo tego zniechęcania również gdzieś w przestrzeni publicznej. Zgłaszajmy się również w przyszłym tygodniu, a ci, którzy się nie zgłoszą, kończąc odpowiedź na pytanie, będą mogli skorzystać oczywiście ze szczepień w swojej grupie wiekowej.
Dziękuję państwu ministrom, dziękuję za udział w konferencji prasowej, redakcjom również. Do zobaczenia wkrótce.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.